Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mam taki miks zdrapek białe złoto sześć siedem siedem siedem, lecą dolary, Fortuna siedem i świąteczny kalendarz. Zapraszam wszystkich do oglądania. Wkład odcinka czterdzieści pięć złotych i zaczynamy od zdrapki białe złoto z numerem dwadzieścia siedem. I tutaj musimy szukać wygrywających albo taką sztabkę złota. I nasze wygrywające liczby takie: czterdzieści siedem, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery i czternaście. I szukamy. My mamy czterdzieści dwa, nie ma takiej liczby, siedemnaście nie, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia pięć, obok czterdzieści sześć, czterdzieści trzy lustro, czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć i trzynaście kolejny obok, no tutaj niestety nie ma. I kontrolny C N. Idziemy dalej. Następna zdrapka to serii siedem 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 z numerem dwadzieścia dwa. Tutaj szukamy siódemek, jedno, dwie albo trzy. I zaczynamy. Podkowa nie w tej zdrapce potrzebna, w Gwiezdnej Kasie, tutaj nie ma siódemki. Jeszcze jedna podkowa może być na szczęście. Zobaczymy. Idziemy dalej, nie ma siódemki. Nie ma. Tutaj również nie ma. Nie. I tutaj nie ma nic. Zobaczymy, co będzie tutaj. Nie ma siódemki. Nie. Tutaj nie mamy. Również nie ma. Idziemy dalej i ostatnia szansa. Niestety nie ma i nie będę szukać. Kontrolna zdrapka jest przegrana. I następna zdrapka lecą dolary z numerem dwadzieścia jeden. Tutaj szukamy wygrywających liczb, symbol cash albo taki symbol monet. I nasze wygrywające liczby takie: czterdzieści cztery, pięćdziesiąt siedem, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć i piętnaście. I szukamy. pięćdziesiąt trzy nie mamy, dwadzieścia dziewięć, szesnaście obok, trzydzieści cztery nie ma, kolejny obok, pięćdziesiąt osiem było blisko, czterdzieści dziewięć, trzynaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć nie ma, dwanaście, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści jeden, trzydzieści jeden, dziewiętnaście, super zdrapka jest wygrana, trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy, jedenaście i czterdzieści trzy obok. I sprawdzamy, co tutaj kryje się. Zwrot dziesięć złotych i super, nie będzie pusto. Idziemy dalej. Następna zdrapka Fortuna siedem z numerem cztery. Tutaj szukamy portfel albo siódemku. I nie będę przedłużać, zaczynamy szukać. Oj, mamy portfel na początku, super. Zdrapka jest wygrana. Wiśnie, kolejny portfel, ale fajna zdrapka tutaj u mnie. Jeszcze jeden portfel, super. Będzie plus na odcinku, kolejny portfel. Ale fajna zdrapka, karta. Karta nic nie daje. Zobaczymy, co jeszcze będzie dalej. Palma, korona, kolejny portfel. Pięknie, gwiazda, klips, słońce, jeszcze jeden portfel, zegar, portfel i plecak. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedemdziesiąt złotych można wygrać? Można. Ale piękna zdrapa, super. I sprawdzamy. dziesięć złotych, dziesięć złotych, dziesięć złotych, kolejnie dziesięć, jeszcze jedna dyszka, tutaj dziesięć i tutaj dziesięć złotych, siedemdziesiąt złotych w tej zdrapce. Oczywiście już jestem <laughs> zadowolona, mamy osiemdziesiąt złotych, a wkład odcinka był czterdzieści pięć i jeszcze mamy jedną zdrapkę i to świąteczny kalendarz z numerem sześć i sprawdzamy, co będzie tutaj. Musimy szukać gwiazdek i zaczynamy. Świeca, sople, skarpeta, stroik, sanie, bałwanek, kula, szyszki, kożuch, kominek, rękawica, renifer, bęben, skrzat, piernik, kartka, lizak, Aniołek, łyżwa, dzwonek, ciuchcia, czapka, choinka i trąbka. Tutaj szukamy trzy identycznych kwoty. Mamy sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, dziesięć złotych, sto, stówka i dziesięć złotych nie ma. I tutaj czy będzie głowa Mikołaja? Nie, mamy dziadka. I tutaj kontrolny H N. Zdrapka jest przegrana. Ta zdrapka jest pusta, ale nic się nie dzieje. Mamy dwie zdrapki, jedna dała nam zwrot dziesięć złotych, a Fortuna siedem dała siedemdziesiąt złotych. Mam plus trzydzieści pięć złotych i fajnie będzie na kolejny odcinek. I dziękuję wszystkim za oglądanie, życzę dużo zdrówka, wszystkiego najlepszego i zostawcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!